Witamy serdecznie, dobry wieczór tutaj w Polsce. Dzień dobry dla tych, którzy słuchają nas dziś za oceanem, a też tacy są. Dzisiaj kolejna audycja, taka bardzo precyzyjna, dotycząca finansów. Jak wiecie, e-Parlament Wolnych Ludzi, pierwsza tego typu inicjatywa w świecie, funkcjonuje oczywiście przy różnych zaburzeniach. Teraz jesteśmy na pewnym zakręcie dotyczącym inicjatywy związanej z nową jakby pracą na rzecz statutu. Natomiast to, co udało się zbudować do tej pory, jest jakąś rękojmią i zabezpieczeniem, żeby te najbardziej elementarne wydatki, jakie trzeba ponosić, były po prostu wspólnie razem ponoszone przez całe miesiące, bo wiadomo, że płaciłem ja i Fundacja Alterpedia za rachunki nawet po wyborze K R K, ale na szczęście zaczęło powstawać stowarzyszenie właśnie e-Parlament Wolnych Ludzi. Wprawdzie nie powstało ono zgodnie z pierwotnym założeniem i tymi przepisami, które były, ale udało się je założyć, bo nie wszyscy członkowie K R K wtedy się wpisali, jak miało to być w planie. Na szczęście jest tam kilka osób, w tym również zostałem poproszony ja i te pieniążki, jak się okazuje, po troszeczku, po troszeczku zaczęły do nas napływać. Wprawdzie po tym, jak odbyło się ostatnie referendum w sprawie tego właśnie jakby statutu całego parlamentu i jakichś tam instytucji, które miałyby z tym parlamentem współpracować, nie ma ani jednego zdania o tym stowarzyszeniu, więc my, też ja, jak i też Małgosia Łabędzka, która tutaj jest właśnie, witamy Cię serdecznie, Małgosiu, przewodniczącą tego stowarzyszenia, zaraz oddam jej głos. Po prostu poczuwamy się w kategoriach czysto takich właśnie społecznych, etycznych do tego, by w ramach naszych skromnych możliwości jako stowarzyszenie działające bez żadnego jakby zobowiązania i umocowania, prawda, w parlamencie, bo nikt tutaj w tym nowym dokumencie jakby nas nie mocował, prawda, nie delegował w naszą stronę jakichś oczekiwań. Stowarzyszenie Parlament Wolnych Ludzi, jak i cała masa innych organizacji i stowarzyszeń mogłoby po prostu oczywiście wspierać te, te najważniejsze wydatki. Najważniejsze to oczywiście to, co ja płaciłem i fundacja, a więc serwer raz w miesiącu o sporej tam pojemności, to oczywiście opłacanie administratora, to też tam jakieś na Discordzie były, czy mniejsze opłaty. Trochę tego się zawsze uzbierało. No i ja jestem szczęśliwy, że już w tamtym miesiącu ta, ta pierwsza stała opłata, jaką robiliśmy z fundacją za serwer, została przejęta przez Stowarzyszenie e-Parlament Wolnych Ludzi. Teraz szykujemy się do przyjęcia kolejnej, ale pytanie, ile tak naprawdę tych pieniążków wpłynęło, od kogo, a <clears throat> tutaj mamy problem, bo chcieliśmy, prawda, Małgosiu, żeby wszystkich donatorów pokazać, ale zgody na razie od wszystkich nie mamy. No i na co to poszło? Witam serdecznie jeszcze raz, Małgorzato, jesteś przewodniczącą. Ile to nasze stowarzyszenie w tej chwili liczy osób?
Witam serdecznie Państwa. Na dzień dzisiejszy w zarządzie są trzy osoby. Ja, ty, Januszu i Darek Legut i jeden członek z K R K, Mateusz Boniecki, czyli cztery osoby.
Mhm.
Kilka osób opuściło K R K i zarazem opuściło stowarzyszenie. Taki jest stan na dzień dzisiejszy.
Znaczy kilka, to znaczy mieliśmy to, to bo, bo tak na pewno ta, tak trzy osoby.
Trzy osoby. Trzy osoby odeszły.
Mhm.
Trzy osoby odeszły.
Mhm. I też formalnie złożyły rezygnację z bycia w stowarzyszeniu.
Tak.
A, mhm.
Złożyły rezygnację. Także stan naszego stowarzyszenia to są cztery osoby.
Więc działamy na takim, myślę, takiej formule, że czujemy się, że tak powiem, w naszym takim wewnętrznym obowiązku wspierać e-Parlament Wolnych Ludzi. Każdy to może robić. My nie mamy tu monopolu na pomaganie parlamentowi, prawda?
Tak, oczywiście.
Zapraszamy do pomocy fundacje, stowarzyszenia, do płacenia.
Zachęcamy.
Na razie to są te rachunki podstawowe. Dużo więcej byłoby wydatków tak naprawdę i będzie tych wydatków, jeżeli uchwalimy nowy statut w tej inicjatywie, o której ja tutaj mówię, ale też zadbamy, żeby tych finansów było więcej, bo żeby wszystko dobrze pracowało, musi być obsługa administracyjna przede wszystkim, prawda, duża ilość głosowań, duża ilość maili wysyłanych, to są spore koszty, ale ja jestem dobrej myśli, bo i teraz nam powiesz, od kiedy były pierwsze darowizny, ile się uzbierało, na co wydaliśmy. Bardzo proszę.
Tak, oczywiście. Pierwsze darowizny zostały wpłacone pierwszego czerwca. Od pierwszego czerwca do dwudziestego dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli prawie pół roku, wpłynęło darowizn na wysokości cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć złotych i czterdzieści pięć groszy.
dwadzieścia dwa. Mhm.
Rozchody, czyli wydatki, jakie żeśmy dokonali w tym czasie, to jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy złote i czterdzieści trzy grosze, czyli stan konta na dzień dzisiejszy to jest trzy tysiące dwieście trzy złote i dwa grosze dokładnie.
Mhm. Czy możemy pokazać, jeśli chodzi o nasze wpływy, bo przygotowałaś specjalnie właśnie w P D F-ie bardzo fajnie, bo tam, gdzie nie było zgody, nie mieliśmy informacji, że możemy podać nazwisko donatora, po prostu zostało ono usunięte.
Tak,
Tam, gdzie przykładowo ty, czy ja, czy tam ktoś jeszcze nie widzi nie, powodu, by, by się wstydzić, by, że pomagamy tam skromnie, bo skromnie, ale jakieś wpłaty robimy. No ja to i tak robiłem prywatnie, to wiesz, ja donowałem przez cały czas, to, to aż się...
tak, tak. No ale w listopadzie zauważyłam twoją wpłatę.
Ale dwie wpłaty zrobiłem dodatkowo, tak, oprócz tego, co płacę, tak.
Zauważyłam, wpłaciłeś. Dodatkową zrobiłeś, tak.
To Kamil, pokazujesz, rozumiem, to może przejdziemy do tego, bo mamy w, w firmie Santander założony, prawda, te, te konto, prawda, konta.
Tak. Mamy, no tutaj jest chyba warte wymienienia, wymienienia taki dar, darczyńca szczególny, bo dwa razy wpłacił po pięćset złotych, pan Zbigniew.
Mhm.
Myślę, że się do niego odezwiemy prywatnie, jeżeli będzie chciał ujawnienia swojego nazwiska, to to zrobimy.
Ba, bardzo, bardzo dziękuję, panie Zbyszku.
Ale to jest taki szczególny, prawda?
Mhm. No takie, taka donacja naprawdę.
No takie bardzo duża radość, bo jednak tysiąc złotych jakby wpłacił na, na konto stowarzyszenia. Także dziękujemy panu Zbigniewowi i naprawdę niezmiernie się cieszymy za taką pomoc.
Teraz tak, jak masz te wpłaty, to Kamil teraz pokazujesz, tak? Od pierwszej po ostatnią.
Do końca października, bo jeszcze nie ma P D F-u za miesiąc listopad, ale ja już podałam stan na dwudziestego drugiego listopada, czyli trzy tysiące, tak, trzy tysiące dwieście trzy złote i dwa grosze.
Aha, do końca października mamy, tak? Dobra. Mhm. To, co teraz wymieniłaś. Mhm. Te sumy. A te skany, które są, te P D F-y, które teraz pokazujemy, to są P D F-y do października.
Do października, od pierwszego czerwca do trzydziestego października, czyli trzydziestego pierwszego.
Do końca. Mhm. Stowarzyszenie od początku jakby taka intencja była, że my będziemy pokazywać. Ktoś powie, dlaczego nie, miesięcy nie było tych raportów? No to były przecież skromne przychody, dopiero ostatnio zaczęły coś tam narastać.
Tak, tak, tak.
I te wydatki się też pojawiły, więc teraz już myślę, że raz w miesiącu stowarzyszenie, dzięki też twojej aktywności, ja bardzo dziękuję, bo gdyby nie ty, to by byśmy tutaj w stowarzyszeniu się tak łatwo nie pozbierali, że tego pilnujesz, że tam zaglądasz i, i to sprawozdanie teraz jest i będą następne, prawda?
Oczywiście. W ka-, raz w miesiącu będzie takie sprawozdanie. Ja też chciałam podziękować w imieniu swoim i wszystkich osób Tobie, Januszu, Januszu, bo gdybyś ty nie wspierał finansowo, to ja nawet kiedyś z naszym informatykiem rozmawiałam, ty za sam serwer ponad pięć tysięcy już wydałeś, nie mówiąc o opłacaniu pokoju, o opłacaniu informatyka, to są naprawdę ogromne pieniądze.
Hmm. Zbierało się trochę, no właśnie.
To około dziesięć tysięcy myślę, że ze własnej kieszeni, więc jeżeli po prostu ty byś nagle przestał finansować na początku, kiedy był ten rozruch, to niestety, ale byśmy no, logistycznie jakby zamarli. Tutaj trzeba jasno powiedzieć, także
No to, to nawet ja ci powiem, ja nawet nie, nie spodziewałem się, że tyle tak się tego da zliczyć. Ja, myśmy, to są pieniądze, które normalnie gromadzimy, gromadzimy, żeby utrzymywać, wiesz, N T V jako Fundacja Alterpedia, bo, bo współpracuję tu z Fundacją Alterpedia, więc o tyle, że tak powiem, mniej środków finansowych mogliśmy wydać na, na naszą stację, ale tak czy inaczej uważam, że, że no nasz parlament jest tak niezwykłą rzeczą i, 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 to, i to, co mogliśmy pomóc, pomożemy, ale teraz licząc na to i apelujemy wszystkim do wszystkich, nie tylko członków parlamentu, ale tych, którzy nas oglądają, żeby po prostu wpłacali na numer konta te, <clears throat> prawda, Stowarzyszenia E-Parlament Wolnych Ludzi, bo my te pieniądze wydajemy na konkretne rzeczy, tylko dla rozwoju e-parlamentu. Jeszcze się z tego spowiadamy. Dzisiaj jest pierwsza spowiedź, tak?
tak, ja chciałam powiedzieć, trochę sprostowanie zrobić, że my już od września opłaciliśmy serwer, czyli już wpłaty, tak, od września już oprócz serwera również płacimy za pokój, w którym spotykają się koordynatorzy i byli członkowie K R K.
No. Właśnie, przepraszam, Grzesiu, no tak.
Także to są takie wpłaty, które są już co miesiąc jakby ponoszone. No, mam nadzieję, że przejmiemy też płatności związane z utrzymaniem naszego informatyka.
Mhm.
Tutaj liczymy na Państwa pomoc, żeby jednak no, wspierać nas finansowo. Ja chciałabym bardzo podziękować każdej, za każdą wpłatę, za każde dziesięć złotych, bo naprawdę jak tak przeglądałam dzisiaj, to jest tak aż takie rozczulające, że dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, niektórzy sto, sto dwadzieścia, no wspieracie nas i to nas bardzo cieszy, czyli wierzycie w tą ideę i Myślę, że i tak i, i mentalnie, i działając, i finansowo, no wzmocnimy ten parlament. Plus oczywiście statut, który normuje.
Tutaj w tym statucie nowym właśnie będziemy musieli uregulować ten, ten temat jednoznacznie. Ja tutaj <clears throat> prowadząc ten, znaczy ten, ten, jakby ten, ten zespół, który będzie budował ten projekt jakby pod moim szyldem, to przyznam, że uważam cały czas, że nie wyobrażam sobie dojrzałej grupy społecznej, społeczności, która chce uczestniczyć w takim szczytnym i ważnym dziele, jakim są przemiany w Polsce i, i upowszechnienie demokracji bezpośredniej, nie ponosząc jakiegoś minimalnego po prostu kosztu finansowego miesięcznego. Pamiętasz to referendum na samym początku istnienia, kiedy też to pytanie włożyliśmy i, i tam ludzie w większości zdecydowali, że taka dziesięć złotych, prawda, opłata miesięczna od każdego członka zarejestrowanego parlamentu to jest naprawdę, to nie jest majątek, to jest po prostu taki elementarny gest solidarności. Jeżeli, jeżeli tej, tego gestu ktoś nie chce dawać, to ja właśnie nie widzę po prostu po co ma być w parlamencie, niech będzie gdzie indziej.
Dosłownie.
My potrzebujemy ludzi, którzy są, potrzebujemy ludzi, którzy są odpowiedzialni, którzy po prostu są solidarni.
Mi się też tak wydaje. Tak, dosłownie.
Jeżeli dziesięć złotych nie jest dla nich, powiedzmy, możliwą sumą do, do przekazania miesięcznie, no to uważam, że coś jest nie tak. Ja mówię minimum dziesięć złotych, bo można dać więcej. No ten pan Zbyszek to dał pięćset za jeden, tysiąc złotych, dwa razy pięćset.
Tysiąc złotych, no dwa razy po pięćset. Tak.
Ciekawe, czy jest członkiem parlamentu. <laughs> Nie sprawdzałem.
No myślę, że odnajdziemy, ja spróbuję z nim kontakt nawiązać i być może będzie mieć zgodę, żeby, nie wiem, może nawet wywiad jakiś zrobić z takim szczególnym darczyńcą.
Aha. Mhm. Mhm.
Zobaczymy, prawda?
O, bardzo byśmy chcieli. A tu przy okazji ja z Kamila poproszę, żeby, bo na naszej stronie wolni ludzie kropka net, prawda, jest też podany numer konta, więc jeżeli możesz, Kamil, teraz nam wyświetlić po prostu i pokazać naszym widzom, że tak, to cały czas to same konto, to już dopytam, bo tam były też osobno w wyniku, powiedzmy tam decyzji K R K ileś tam miesięcy temu to, to było, że, że utworzono konto, czy odrębne konto do wpłat związanych z pewnym projektem, który się pojawił w pewnej grupie członków parlamentu, stworzenia platformy takiej komunikacyjno do głosowania. I, i tam zostało to konto po prostu założone zgodnie z decyzją, prawda, przez nasze stowarzyszenie i tam były jakieś wpłaty, tak? Jak to wygląda?
Tak, więc są dwie wpłaty na budowę, na opłacenie platformy.
Tej platformy. Mhm.
Platformy to są dwie wpłaty po sto złotych, czyli w sumie dwieście złotych wpłynęło w intencji nowej platformy.
Mhm. Mhm.
No to jest taka, myślę, że, nie, że wpłata taka początkowa, jeżeli chodzi o rozwój.
Mhm. Mhm. No jeżeli chodzi o koszty, jakie tutaj są wstępnie rozpatrywane rzędu kilkudziesięciu tysięcy, albo to, to, to po prostu Jest to bardzo skromna kwota i inicjatorzy muszą wziąć pod uwagę, że w naszych decyzjach, jaki system do głosowania wykorzystywać, no musimy pamiętać, że musi być na to nas stać, tak?
Dosłownie.
Więc jeżeli ktoś przez tam dwa miesiące mocno propagując jakby, ta platforma może być czymś bardzo fajnym, ja mam tylko jedno zastrzeżenie po prostu, że ona po prostu jest taka droga, zebrała do tej pory dwieście, prawda, złotych, a ogólnie parlament, który ma, też zauważyłem, że nie wszyscy członkowie parlamentu czy aktywiści niektórych sejmików w ogóle promują jakby fakt, że, że jest stowarzyszenie, które te pieniążki zbiera i, i daje na, na życie parlamentu, to i tak to jest duży sukces z, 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 zebrać te, to, co wymieniłaś, sumę cztery tysiące ile przez te miesiące?
Dosłownie, tak, tak, oczywiście. cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć złotych.
Mhm, mhm, mhm.
To, to wydaje mi się, że ta kwota na początek, na dobry początek, no, zbierana przez pół roku. No jeszcze piętnaście,
Wiem, wiem, ale mów, mów.
jeszcze jest piętnaście euro, tu nawet wydrukowałam taki rachunek, piętnaście euro wpłynęło z waluty obcej.
Mhm. Pokaż, pokaż. Mhm. Świetnie.
Nie mamy żadnych dolarów, ale myślę, że tu jest problem możliwości płacenia kartą, bo ja słyszałam, mam takie sygnały, że ludzie, którzy mogliby wpłacać w dolarach, nie mają możliwości, czekają na, na taką możliwość, żeby mogli kartą płacić. Myślę, że ja to z Tomkiem Kalinowskim już rozmawiałam na ten temat, że w przyszłości będzie taka możliwość i pojawią się wpłaty również dolarowe. Na to liczymy.
No pewnie, i czy też w euro, bo też dopóki tak jesteśmy tutaj w systemie.
O, i w euro też oczywiście.
Pamiętajcie, że Stowarzyszenie E-Parlament Wolnych Ludzi <clears throat> powstało i zostało pierwotnie zaprojektowane w tym, tej, tej pierwszej części, kiedy miałem przyjemność koordynować ten projekt, jako po prostu podmiot prawny niezbędny do tego, by utrzymywać te podstawowe właśnie, znaczy no, wydawać na te podstawowe koszty, by utrzymywać podstawowe struktury parlamentu, czyli po prostu serwer, tutaj właśnie obsługę administracyjną, pokoje i tak dalej.
Pokoje, tak.
Jest ilość maili, które moglibyśmy wysyłać, byłaby też dużo większa. I ja, ja widzę teraz po tym, co stało się przez te kilka miesięcy, ja teraz widzę te wszystkie rzeczy jeszcze ostrzej i dokładniej i mam nadzieję, że w tym nowym projekcie uwzględnimy wszystkie te najważniejsze elementy, najważniejsze mechanizmy i dobro całości. Połączymy to tak, że to ma pracować. Jeżeli się komuś to nie będzie podobało, liczę na to, że większość członków e-parlamentu poprze ten projekt statutu, który będę miał przyjemność przygotowywać, mam nadzieję, z dużą ilością osób z was. Tutaj zresztą też dziękuję, bo już rozmowę odbyłem z Małgosią Łabędzką na ten temat. Trochę rozmawiałem przez telefon tutaj z, kolego, z kolego, kolegą Grzegorzem, z, z naszych stowarzysz-, specjalistą od stowarzyszeń, prawda?
Tak. No tak, znam.
Mamy, mam tu jeszcze w planie następne, także trzymajmy się, bo pieniądze to, to po prostu bez nich nie da się tego, tego prowadzić.
Tak, myślę, że tu powiedziałeś najważniejszą rzecz, żebyśmy jednak finansowali, wspieramy tą ideę, ale też musimy mocno finansowo wspierać. Także zachęcamy. Ja tu nawet zauważyłam, że kilka osób naprawdę regularnie wpłaca po te dziesięć złotych.
Mhm.
I to jest takie świetne.
No brawo, brawo. To są prawdziwi członkowie parlamentu.
Aż by się chciało wymienić te osoby, bo naprawdę przeglądałam i tych dziesięć.
Mhm. Poprosimy, żeby oni pisali do nas na maila, a <clears throat> jakiś mail musimy stworzyć, żeby pisali, czy zgadzają się na...
A, a wiesz co, a może, a może zrobimy tak, że tam, gdzie wpłata będzie, nie wiem, niech napiszą zgoda, może tak, tak, takie krótka informacja, to może myślę, że można taką informację zamieścić i wtedy to będzie sygnał, żeby taką osobę ujawnić.
No. Mhm. Tak, tak, rozumiem.
Bez jakichś takich danych szczegółowych. Nie mówię o adresie, tylko po prostu imię i nazwisko. Myślę, że to byłoby takie satysfakcjonujące. A my byśmy chcieli wyróżniać osoby, które wspierają bardzo regularnie. Naprawdę są takie osoby, które co miesiąc wpłacają skrupulatnie po te dziesięć złotych.
I tutaj przy okazji, ponieważ sejmiki też, pamiętasz, w tych naszych dyskusjach, w tych projektowanych, wtedy kiedy jeszcze byłem koordynatorem, wyraźnie żeśmy jakby rekomendowali, żeby sejmiki w tych wpłatach miały też jakby swój udział, nie, nie, nie licząc tego, że sejmiki mogą sobie zbierać te pieniądze zupełnie niezależnie sami w ramach tego, że są subkonta stworzone dla sejmiku, ale ponieważ nie jest uregulowany status w ogóle życia tych sejmików, nie ma statutu, który by regulował <coughs> ten sejmik, więc stworzenie sytuacji, że będą pieniądze na koncie, a, a kto ma nimi zarządzać, prawda, na jakiej podstawie, jak nie ma regulaminów, nie ma tego całego, tej konstrukcji całości, no to trudno, żeby, żeby w ogóle myśleć o tym, żeby te pieniądze w części były wydawane przez, przez sejmiki, ponieważ też my czekamy na to, by, by była taka, czy zdarzyła się jakaś rekomendacja, że ktoś napisał, że to jest sejmik taki albo inny?
Tak, bardzo często. Oprócz tego, że wpisują darowizna, myśl, myślę, że właśnie już ta taka myśl, żeby dokładnie opisać ten przelew, że z jakiego sejmiku dana osoba pochodzi, bardzo często są te wpłaty w ten sposób właśnie opisane.
To musimy te pieniądze, bo tak, tak. Mhm. Mhm.
No wstępnie żeśmy ustalili, tak żeśmy planowali, że pięćdziesiąt procent z tej kwoty będzie szła na dany sejmik. To nie będzie tak, że jakiś sejmik, który najwięcej wpłaca, to będzie rozdzielał, te pieniądze będą rozdzielane na inne pozostałe, tylko dokładnie sejmik krakowski, jeżeli wpłaci taką kwotę, to pięćdziesiąt procent wraca do tego sejmiku krakowskiego.
Mhm. Ma wrócić. I teraz, i teraz bardzo dobrze to powiedziałaś, bo żeby, wy, żeby zrozumieć tą sytuację praktyczną, my te pieniądze, które będziemy, te, mam nadzieję przy następnym już spotkaniu za miesiąc, tak będziemy po prostu odliczać te pieniądze, które, prawda, są jakby zarezerwowane, inaczej, rezerwować tą sumę.
Tak.
Wiesz, o co mi chodzi, Małgosiu, żebyśmy te wpłaty, które dzisiaj są wpisane, że jestem sejmik przykładowo krakowski, tak, przykładowo, tak, żeby one tak będą zapisane, to one nie zginą dla tego sejmiku. Tylko musimy doprowadzić do sytuacji, w której ten sejmik będzie po prostu istniał Po prostu na bazie jakiegoś elementarnego prawa będzie wiadomo, jaka osoba konkretnie będzie miała prawo, żeby te pieniądze po prostu podjąć, prawda, czy po prostu i wydać, prawda, więc weźmie odpowiedzialność, bo my nie możemy tak do komu mamy dać, bo ktoś powiedział, że jest szefem, albo przecież sam wiesz, jaka jest sytuacja, tam nie ma żadnych, żadnych porządnych regulacji w sejmikach, poza tym, że jest koordynator i jakaś grupa, która się konstytuowała najczęściej bez głosowań, więc to wszystko razem musi pójść w parze.
Weźmie odpowiedzialność za te finanse.
Zresztą przygotowania do zbudowania całej konstytucji, czy też statutu e-parlamentu muszą uwzględniać i będą uwzględniać w naszym przypadku, w tym moim, przygotowanie standardowego regulaminu dla sejmików. W tej opcji, którą pamiętam, bo Rajmund i ty pracowaliście, że albo sejmik zdecyduje, prawda, że będzie miał ten tak zwany standardowy, wzorcowy, prawda, przygotowany przez zespół, teraz jakby na nowo, ale na pewno skorzysta się w dużym stopniu z tych waszych, waszej pracy, albo uregulowań, tak, ale to jest ważne, one są potrzebne, te regulowania, albo po prostu stworzy swój własny regulamin, prawda, zgłosi do, do, do administracji, żeby go przegłosować i po przegłosowaniu tego regulaminu będzie się rządził we, wedle tego właśnie swojego regulaminu i wtedy będzie wiadomo też, w jaki sposób przekazywać pieniądze na bazie jakiegoś regulaminu danego sejmiku, prawda?
Tam dużo jest uregulowań, takich konkretnych.
Albo tego standardowego, który my damy ludziom do możliwości. Wyście to proponowali swego czasu, żeby dać taką opcję, ale w tym całym takim klinczu, w tych konfliktach, które się tak mocno za, zakleszczyły K R K, no nie można było żadnej sensownej, widzę, sprawy przeprowadzić, która by po prostu dawała jakiś element postępu, tak, dobrego. A to, co się urodziło, jeśli chodzi o e, konstytucję parlamentu, no to wszyscy wiemy, już raz to nazywałem, nie będę do tego wracał, jakie, jakie mamy tego owoce i trzeba zacząć w jakimś stopniu od nowa. Ale bardzo mnie cieszy tutaj to, że tych pieniążków doszło. Ja sam się zmobilizuję, coś tam znowuż dopłacę, tu mamy co listopad, to jeszcze, jeszcze w grudniu i, i mobilizujemy ludzi od nas, wpłacajcie, bo to daje dużo energii do tego, żeby działać. I te pieniądze nie zginą, każdy wydatek będziecie mieli pokazany, jak będzie potrzeba, to te przelewy czy coś też przygotuję, żeby wykazać, gdzie kto, prawda, otrzymał pieniądze.
Oczywiście. Tak. Te wyciągi już są przygotowane, ja prześlę do Tomka Kalinowskiego, one zostaną umieszczone na stronie Wolni Ludzie kropka net do wglądu.
Mhm.
Naprawdę tylko wydajemy pieniądze na utrzymanie, na podstawowe wydatki, na serwer, na opłatę pokoju i, i takie koszty bankowe, które co miesiąc ponosimy ze względu na utrzymanie rachunku.
Tak, tak.
Także ściśle mamy cel przede wszystkim utrzymać parlament, a jeżeli tych wpłat będzie więcej, będziemy myśleć o rozwoju, będziemy rzeczywiście, bo na tym to polega, prawda, bo mamy też ten cel, ten parlament nie jest jakąś taką sztucznym tworem, bo ja wierzę w to, że poprzez parlament nasz będziemy mieć w przyszłości wpływ na to, co się dzieje w kraju.
Wierzę na pewno, że będziemy współdecydować, współrządzić, że będziemy mogli decydować i o zdrowiu, i o edukacji, i o polityce, o ustawach.
Tak, ja też, ja też.
No na, to, na tym to polega, żebyśmy mogli w referendach jasno powiedzieć swoje zdanie i naprawdę zmieniać ten kształt Polski tak, jak my to widzimy, tak jaką mamy wizję i budować tą Polskę jakby taką obywatelską. Tu chodzi o budowanie społeczeństwa obywatelskiego, świadomego.
Mhm. No koniec końców po trosze, jak teraz tak patrzę na te procesy, które obserwuję, to po trosze widzę, że my w ogóle tworzymy taki trochę jakby równoległy świat społeczny, wiesz, te wszystkie grupy, stowarzyszenia, tutaj działania. Niedługo będziemy o tym mówić w ramach tego całego projektu w ogóle Nowej Polski, prawda? Bo parlament to jest pewien rodzaj pewnej konstrukcji, w jakiej mają się odbywać zarówno debaty, jak kroczyć, w którą stronę i kto ma tym zawiadywać. Natomiast no, treść to jest dopiero jeszcze wielka sprawa. Treść tego, co będzie podlegało samozarządzaniu, jakie stwarza nam demokracja bezpośrednia w tej wersji E. Także ja też jestem tutaj bardzo taki poruszony tym, że będziemy mogli wyjść z czymś tak niesamowitym i, i to wow.
Oczywiście. I myślę, że nie załamujmy się, że coś nam może nie wyszło, jakiś taki lekki falstart, można by powiedzieć, dlatego że Szwajcarzy budowali swoją demokrację bezpośrednią sto czterdzieści lat i myślicie, że nie mieli takich różnych sytuacji krytycznych? No nie wierzę w to. Na pewno zmagali się z różnymi problemami. My kroczymy tą drogą, mamy jakieś potknięcia, ale bądźmy systematyczni i nie, nie schodźmy z tej drogi, bo naprawdę cel jest ważny. No, nasza, nasz kraj, nasza Polska.
Tak, i cieszę się, że z tych, wiesz, spośród tych orędowników, którzy są znani w Polsce i nawet na świecie, znane postaci, które mimo tych wszystkich zawirowań nadal jakby pozytywnie wypowiadają się o całej idei, o, o, o tych pracach na rzecz parlamentu. Mówię tutaj o profesorze Mirosławie Matyi, który przecież ostatnio w tym wywiadzie we trójkę był i cały czas podtrzymywał swoje wsparcie.
A ty?
I jeszcze raz, Mirku, dziękujemy Ci, bo naprawdę to było tak daleko idące i tak, tak szczere i takie naprawdę życzliwe, że to nam dodaje takiego, takiego jakby takiego, takiej dobrej energii, żeby działać. No i też ja zawsze wspominam Jurka Ziębę, bo on bardzo dużo promował w ogóle tą sprawę naszą i, i też myślę, że że nadal będzie tu i ówdzie do tego nawiązywał. Liczymy, że jeszcze więcej znanych osób w Polsce, zrozumiewszy na, na czym to polega, będzie nas wspierało i kiedy się uda właśnie pokonać ten impas i wyjść z uzdrowioną, prawda, strukturą społeczną i mechaniką jakby działania, to, to tych ludzi, którzy przyjdą nas wspierać i włączyć się w ogóle w parlament, będzie naprawdę wiele. Jak niektórzy mogą odpaść, to jest żadna sprawa. Ja też apeluję, żeby się też tak nie nie denerwować, bo jak się niektórym coś nie będzie podobało, to Matko Święta, no można sobie pójść gdzie indziej. Poza tym teraz ten głosowania staną się powszechne, każdy sobie może stworzyć u siebie jakieś e-głosowania i jakieś problemy wewnętrzne rozwiązywać. Ja zawsze mówiłem na spotkaniach, kiedy jeździłem po Polsce, my dajemy przykład innym, że można się samorządzić, stosując demokrację bezpośrednią.
Tak, my tu jesteśmy pionierami, ale
Tak, jesteśmy pionierami.
I to pionierstwo nas zahartuje, na pewno nas zahartuje i nie zejdziemy z tej drogi.
Mhm.
Będziemy dalej iść.
Będziemy dalej pracować. Ja tutaj też przy okazji jeszcze, bo mówiłem już komuś, że ja w niedzielę wieczorem tak szykuję, żeby, ponieważ zapowiedziałem włączenie się, zrobiłem to oświadczenie i teraz w niedzielę chcę wieczorem po prostu tak w audycji już z laptopa pokazać pewien szkic, jakby w jakim kierunku, jak będę się poruszał, tu z kim rozmawiam, z kim będę rozmawiał, jakie główne węzłowe tematy są, jakie trzeba sobie pytania zadać, takie rozstrzygające, żeby, przed, jeśli chodzi o programy do głosowania, prawda? No wiadomo, mamy e-voting, mamy możliwość głosowania na własnej stronie internetowej, tam jest pomysł, że no stwórzmy coś nowego. <clears throat> Wszystkie te idee trzeba jakoś wzajemnie tak poukładać, żeby po prostu to pracowało elastycznie. Jak mamy możliwość, to głosujemy tak, jak mamy możliwość, tam gdzie możemy tą tożsamość maksymalnie sprawdzić, prawda? Kto to oferuje.
No myślę, że iVoting to jest takim mocnym wsparciem, jeśli chodzi o głosowanie. No jest zabez-, ma zabezpieczenia, ma y, wszelkiego rodzaju protokoły, to jest dla nas też istotne. Y, I na dzień dzisiejszy chyba najbardziej wiarygodną jest platformą. Oczywiście możemy też na naszej stronie, tak jak powiedziałeś, strona Wolni Ludzie kropka net, ale chyba jednak ona jest obarczona jakby większym błędem.
No tutaj nie ma weryfikacji telefonicznej, tam jest weryfikacja telefoniczna, bo protokół jest wy, wy, wysuwany, natomiast my nie mamy weryfikacji telefonicznej.
Tak.
Ale to będzie odrębna dyskusja, temat, najważniejsze sprawy te finansowe, żeśmy tutaj przedstawili. Małgosiu, bardzo Ci dziękuję. Małgorzata Łabędzka, przewodnicząca Stowarzyszenia E-Parlament Wolnych Ludzi, stowarzyszenia, które teraz działa całkowicie właściwie niezależnie i bez żadnych zobowiązań, no bo nie ma dokumentów w, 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 w e-Parlamencie społecznym, które by mówiły cokolwiek o tym właśnie naszym stowarzyszeniu, ale my zostajemy wierni temu duchowi jakby pierwotnemu, jaki towarzyszył przy powołaniu tego stowarzyszenia i, i na pewno będziecie mogli być pewni, że wszystkie środki finansowe, jakie do nas przychodzą, będziemy wam pokazywać, jak wydajemy i one będą na sensowne rzeczy wydawane. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również Państwu. Wszystkiego dobrego i zachęcamy do wpłat i do wspierania nas, również finansowego.
Dobrego.
Dziękuję bardzo.
Również finansowe. Dziękuję bardzo.